Cześć, tutaj Joaśka i witam was w takim malutkim, króciutkim filmiczku. Patrzcie, co ta dziewczyna robi, rodzi przed moim domem. Tak, on będzie wstawiony albo na koniec, albo na początek już pełnoprawnego pierwszego odcinka. Co, już wreszcie urodziłeś? Widzicie, robi. Albo ogólnie to wrzucę na YouTube'a jeszcze dzisiaj. Żółty do... Nie wiem, na co ta baba czeka. Także patrzcie. Ciekawe, czy urodzi to dziecko.
Chewbacca Choo Choo.
Widzieliście? Dobra, także to by było wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!